Kiedy odszedł Wojciech Młynarski, świat artystyczny, rodzina i fani pogrążyli się w żałobie. To niepowetowana strata, wiele osób żałowało, że artysta nie stworzy już żadnej kreacji, nic nie napisze, nie wesprze nikogo dobrym słowem. Po jej śmierci dokonano jednak sporego odkrycia. Wojciech Młynarski był ogromnym wzorem nie tylko dla dziesiątek artystów. Pisarze i poeci również brali z niego przykład. Mało kto wie, jaką spuściznę po sobie pozostawił. Wojciech Młynarski tworzył praktycznie bez końca. piętnastego marca dwa tysiące siedemnastego odszedł Wojciech Młynarski. Nikt nie spodziewał się, że nastąpi to tak nagle, z dnia na dzień. Artyści zgodnie stwierdzili, że to ogromna strata, bowiem poeta całe swoje życie tworzył kultowe teksty, z których korzystali nie tylko muzycy, ale też kabareciarze. Po jego śmierci, dzieci dokonały niesamowitego odkrycia, w ich ręce trafiły zapiski Wojciecha Młynarskiego. Na kartkach zapisane były dziesiątki tekstów, których Wojciech Młynarski nikomu nie pokazywał, ani nie proponował nikomu do zaśpiewania czy zagrania. Tworzył do końca swojego życia. Choć tworzył poezję, nie wydawał często swoich tomików. Zrobiły to dopiero jego dzieci, Paulina, Agata i Jan. Niektóre zapiski były całkowicie nieczytelne, dlatego nie zostały wykorzystane. O wszystkich mało kto do tej pory wiedział. Okazało się, że jeszcze trochę ich pozostało. Przy wsparciu Kajach powstał teledysk, oparty na nieznanym dotąd utworze Młynarskiego. Bracia Szczepanik, tworzący zespół muzyczny Pectus, postanowili nagrać płytę w hołdzie Wojciechowi Młynarskiemu. W listopadzie powstała płyta Kobiety slash Wojciech Młynarski, na której możemy usłyszeć M.
Inne Kasię Cerekwicką, Kajach czy Tulię. Artystki śpiewają dotąd nieznane fanom teksty Wojciecha Młynarskiego, których rękopisy znajdowały się w muzeach i najgłębszych archiwach. dwudziestego szóstego marca artysta obchodziły swoje siedemdziesiąt dziewięć urodziny, dlatego zespół Pectus przy wsparciu Kajach wypuścił właśnie do sieci teledysk do piosenki Przejazdem. Teraz każdy fan Wojciecha Młynarskiego może zapoznać się z jego nieznaną dotąd nikomu kompozycją. Dzisiaj grzeje, jeden. Duży wzrost zachorowań, kolejne ofiary śmiertelne. Sytuacja w jednym województwie coraz bardziej się komplikuje. Dwa. Gwiazdor M jak Miłość przekazał tragiczne informacje. Koronawirus zabił członka jego rodziny, wyśpiewane przez nią, przez Kajach, przyp. Redaktor, słowa Wojciecha Młynarskiego są pełne ciepła i wrażliwości. W naszym teledysku opowiadamy historię młodych ludzi, szukających miłości. Każdy z nich ma swoją pasję. On kocha fale i surfing, ona podróżuje po świecie, zdobywa inspiracje, komponuje. Ich drogi się przecinają. Nasi bohaterowie to autentyczne postaci, tłumaczył Tomasz Szczepanik z zespołu Pectus. Najlepsze newsy dnia, źródło, Interia. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.